Siemanko! Dzisiaj poruszymy sobie jeden z ulubionych tematów w branży rowerowej, czyli opony. No tak się składa, że w marcu tego roku na swoje koła założyłem opony marki Schwalbe, model Marathon Almotion. Przejechałem na nich no już ponad 7,5 tysiąca kilometrów, więc to chyba całkiem niezły wynik, żeby móc cokolwiek o nich powiedzieć. Schwalbe sprzedaje te oponki jako typowo turystyczne, natomiast ja uważam, że praktycznie nic nie stoi na przeszkodzie, żeby traktować je jak opony gravelowe. Jest może jeden czynnik, jedna rzecz, którą uważam za mały minus, ale to też zależy od tego, jaką mamy definicję słowa opona gravelowa, bo już samo pojęcie gravel jest naprawdę szerokie i obejmuje całe spektrum różnych opon, więc tak, według mnie Marathon Almotion jak najbardziej wpisuje się w trend opon gravelowych. Chyba pierwszy raz tu jestem. Nie wiem dlaczego, bo jest bardzo ładnie. Są to opony zwijane o szerokości 38 mm i na moich obręczach DT Swiss, które mają wewnętrzną szerokość 20 mm, no to właśnie te 38 mm uzyskują, więc trzymają wymiar. Opony posiadają odblaskowy pasek, co może nie wygląda zbyt gravelowo, ale zdecydowanie poprawia nasze bezpieczeństwo na drodze, więc tutaj plus za to. Wzór bieżnika, można powiedzieć, że semi-slick. Jak widzicie, czoło opony tworzą klocki szerokie, ale niskie i zlewają się w taki jeden ciągły pasek, co sprawia, że opona toczy się szybko. Natomiast boczne klocki są wyraźniejsze, ale nie wystają aż tak bardzo jak w niektórych modelach innych opon. Jak jesteście ciekawi dokładnych parametrów osiągów tej opony, choćby ze strony Bike Rolling Resistance, to sobie tam wejdźcie, ja zamieszczę link pod filmem, jeśli nie zapomnę.
Ale cyferki suche to jedno, a dla nas, użytkowników, liczy się to, jak się na danej oponie jeździ, jakie odczucia z tej jazdy są. No i trzeba przyznać, że ta oponka już od samego początku, od momentu, kiedy weźmiemy ją w rękę, wyjmiemy z pudełka, potrafi zaskakiwać. No bo jeśli do tej pory jeździliście na jakichś wylajtowanych oponach po 400 gramów na sztukę, no to tu dobre pół kilograma, gdzie waży jedna, no czuć, że jest to kawał gumy. Solidny kawał gumy. Natomiast to uczucie ciężkości wagi tej opony nic. Znika w momencie, kiedy zaczynamy na niej jechać. No ale żeby jechać na oponie, trzeba ją założyć. I tu kolejne zaskoczenie pozytywne, bo przynajmniej na moich obręczach zakładają się łatwo, układają się bardzo dobrze, nie mają żadnego bicia, nie trzeba nic poprawiać dodatkowo. Ja je mam założone z dętkami TPU. No tak sobie wymyśliłem. Natomiast słyszałem historię, że ludzie zalewają je również mlekiem i że uszczelniają się bez problemu. Nie potwierdzę wam tego na 100%, no bo tego nie robiłem, ale gdzieś tam w internetach takie historie można przeczytać. A jak już założymy te oponki, napompujemy. I tutaj jeśli chodzi o ciśnienie, minimalne zalecane przez producenta 3,5 bara, więc o wiele więcej niż przyjmuje się w oponach gravelowych, nie? Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zejść o wiele niżej. Ja jeździłem na nich nawet przy ciśnieniu 2 barów. Nic się z nimi nie działo. Bardzo fajnie amortyzowały. Bardzo fajnie się toczyły. Przyczepność zachowywały. Także nie trzeba się tu bać zejść ciśnieniem niżej niż zaleca producent. O, dawaj słoneczko, dawaj. Chmurka naszła i temperatura spadła momentalnie. No ale właściwości jezdne opony. Wspomniałem, że są szybkie. I naprawdę tak jest. Zaskakuje to, biorąc pod uwagę właśnie ich wagę, ale toczą się naprawdę obłędnie. I nie będę tu twierdził, że to są najszybsze opony na rynku, bo tak na pewno nie jest. To nie jest opona wyścigowa, to nie jest leciutka opona. Jest tu solidna ochrona przed przebiciem.
Jest sporo gumy, a mimo to potrafią być naprawdę przyjemnie szybkie. Jak bardzo? Nie jestem w stanie tego określić, ale po przesiadce na przykład z Tufo Thundero, które są szybkimi oponami, nie odczułem różnicy, nie odczułem spadku tej szybkości, więc powiedziałbym, że są mocno porównywalne właśnie. Odporność na przebicia, no muszę powiedzieć, że jest rewelacyjna. Jak wspomniałem, ponad 7,5 tysiąca kilometrów już na tych oponach mam zrobione i w tym czasie raz w Beskidzie Niskim musiałem zmieniać dętkę. I to nie dlatego, że przebiłem oponę, <laughs> oponę, a dlatego, że dobiłem oponą do obręczy i złapałem tak zwanego snake'a. Ale gdybym był na mleku, ewentualnie gdybym trzymał się jednak bliżej tej granicy ciśnienia zalecanego przez producenta, to myślę, że nic by się nie stało. Więc pod względem odporności na przebicia, a jeżdżę po różnych nawierzchniach, no to uważam, że jest rewelacja. Tak wygląda tylny bieżnik. Widać jakieś lekkie nacięcia, delikatne, zwłaszcza tu na czole opony. Natomiast osnowa nie jest przebita i daleko do tego. No i jeśli chodzi o zużycie, wytarcie bieżnika, to jest praktycznie zerowe. A biorąc pod uwagę dystans, o którym wspomniałem, że mam przejechany na nich, to śmiało chyba mogę postawić tezę, że ze 20 tysięcy kilometrów to spokojnie na nich idzie wykręcić. No i na koniec przyczepność. Jeśli chodzi o asfalty, zarówno te bardzo dobre, jak i te kiepskie, zarówno suche, jak i mokre, wszędzie tam oponki bardzo dobrze trzymają się na wierzchni, nie tracą przyczepności. Nawet w zakrętach nie miałem tam jakiejś sytuacji typu uślizgi, zrywanie. Bardzo, bardzo pewnie się na nich jeździ. Od razu podkreślam, jeździłem od wiosny, no teraz do jesieni. Nie jeździłem w warunkach bardziej zimowych, kiedy pojawiają się obledzenia, kiedy jest ślisko.
Więc tu wypowiedzieć się nie mogę, jak się będą zachowywać. Natomiast w takich warunkach od marca do października jest na asfaltach bardzo dobrze. No i tak samo po zjechaniu w teren, wszędzie tam, gdzie mamy nawierzchnię ubitą, twardą, ewentualnie lekko sypką, oponki radzą sobie świetnie, pomimo takiej, a nie innej budowy bieżnika. I jedyne warunki, kiedy sobie, można powiedzieć, radzą słabo, są wtedy, kiedy mamy błoto, głęboki piach i taki drobny, luźny żwirek. No wtedy na takiej nawierzchni opony zaczynają grząść, grzęznąć, myszkować, szukać tej przyczepności. No wtedy jeździ się o wiele gorzej. Gdzie ja tu dojechałem? Aha, osiedle w polach. Podsumowując, oponki pomimo swojej wagi są naprawdę szybkie. Są wystarczająco przyczepne w większości warunków, w jakich je używam. No i są naprawdę odporne na uszkodzenia. Czy to znaczy, że są to opony idealne? <laughs> No nie, takich chyba nie ma. Zawsze byśmy chcieli, żeby coś jeszcze było w tej oponie poprawione. I tak na przykład, jeśli chodzi o te opony, to po pierwsze chętnie bym tu widział większy wybór, jeśli chodzi o rozmiary. Bo tak naprawdę na koło 28 cali możemy wybrać albo 38 mm, albo 50 mm. A ja bardzo chętnie sprawdziłbym te opony o szerokości 42, jakby były. Jestem ciekaw, czy byłaby różnica w stosunku do 38, różnica szybkości i przyczepności. Bo bywa i tak, że opona o tym samym wzorze bieżnika, ale jednak kilka milimetrów szersza, potrafi mieć całkowicie inne właściwości jezdne od tej samej opony, ale węższej. Więc no chętnie właśnie spróbowałbym tych oponek w rozmiarze 42 i sprawdził, czy byłoby inaczej. Lepiej, gorzej, nie wiem, ale bardzo chętnie bym się przekonał.
Kończąc więc mój przydługi zapewne wywód. Dla kogo te opony dobrym wyborem nie będą? Na pewno nie powinny je kupować osoby, które liczą każdy gram i gdzie się tylko da próbują zaoszczędzić na wadze roweru. Na pewno nie powinny kupować osoby, które szukają szybkich opon wyścigowych. No i nie powinny kupować osoby, które zdecydowaną większość czasu spędzają w terenie, a ten teren bywa nawet z tych trudniejszych. Wtedy szukacie opon lżejszych, szybszych, bardziej przyczepnych. Natomiast to są idealne osoby dla kogoś, kto jeździ dużo, ale jeździ tak, że 80 do 90% czasu tej jazdy to jest asfalt. Różnej jakości, ale asfalt i do tego do 20% jakichś tam odcinków terenowych, ale ubitych, bez błota, bez grząskiego piachu, bez głębokiego jakiegoś żwiru. Wtedy te oponki sprawdzą się idealnie, będą wystarczająco szybkie, wystarczająco przyczepne, a do tego odporne na uszkodzenia. Także ja ze swojej strony po tych ponad 7,5 tysiąca kilometrów jak najbardziej mogę te opony polecić. Uważam, że sprawdzają się świetnie. No i jeśli tylko znacie kogoś gdzieś tam w fabryce Schwalbe, to szepnijcie słówko, żeby je wypuścili w rozmiarze szerszym. Tak 42 to chętnie kupię i <laughs> będę na nich jeździł. A jedna uwaga, oponki na asfalcie potrafią być głośne. Nie na każdym rodzaju asfaltu, zależy właśnie. Czasami tylko cichutki szmerek, czasami takie głośniejsze buczenie, różnie z tym bywa. Mnie to nie przeszkadza, przyzwyczaiłem się szybko, ale wiem, że są osoby, które czegoś takiego nie lubią, więc one niech biorą to pod uwagę. I tyle na dzisiaj z tego całkiem przyjemnego, choć mocno już chłodnego jesiennego dnia. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia w kolejnym materiale. Na razie, hej!